Cześć kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie w nowym vlogu. Ja miałam kilkudniową przerwę w nagrywaniu, no i trochę działo się przez te dni, także nie miałam czasu nagrywać, ale jakoś też nie miałam motywacji właśnie do nagrywania. No ale dzisiaj już wracam na dobre tory. W międzyczasie zrobiłam sobie paznokcie, takie czarne i tutaj z takim jakby efektem miedzi, no coś takiego, podobają mi się, ale jestem, znaczy podoba mi się sama idea, sama idea tego, ale nie podoba mi się wykonanie. Naprawdę jestem niezadowolona z wykonania, no ale dobra, już nie narzekam, trudno. Nie wiem, czy nagrywałam Wam, że byłam też u fryzjera i moje włosy dzisiaj nie są w najlepszym stanie, no bo po prostu wstałam i się spieszyłam, także tylko je lekko przeczesała, przeczesałam szczotką, no ale tak to wróciłam do swojego koloru i lekko podcięłam. Wydaje mi się, że nagrywałam wtedy vloga akurat. Dobra, dzisiaj jest nie poniedziałek, na pewno nie poniedziałek, a tak, poniedziałek. <laughs> Mi się te dni mylą, ale tak, dzisiaj jest poniedziałek jednak, dziesiątego sierpnia i dzisiaj zapowiada się fajny dzień. Właśnie jedziemy do miasta, mm, to znaczy jedziemy jednym autem, znaczy mój chłopak jedzie jednym autem, ja drugim, potem się tam spotykamy razem. Em, także ja, zaraz, ja teraz wybieram się do miasta, ale muszę jechać jeszcze najpierw na pocztę, no bo sorry, ale totalnie zapomniałam o tym, że mam dla Was paczkę, dla jednej z Was paczkę z rozdania, także muszę ją wysłać, mam tutaj, także pierwsze co jadę na pocztę, e, później myślę, że zahaczę o e, stację jakąś i kupię sobie kawkę, e, no bo kawka, kawka, samo przez siebie, rozumiem, wiecie, poranek, kawka, ajka, kawka. E, no, a potem właśnie spotykam się z moim chłopakiem e, i coś tam chyba mam jeszcze do załatwienia, a później jedziemy do Zakopanego. Także ten vlog, nie wiem z ilu dni on będzie, będzie fajny, bo pojedziemy sobie do Zakopanego. Mamy w planie totalny chill out, zarezerwowaliśmy sobie fajny hotel, um, ale później Wam pokażę, nie będę na razie zdradzać co i jak, chociaż pewnie widzicie po tytule, no ale tak, <laughs> żeby to było chronologicznie. Ok, paczka wysłana, także myślę, że jak już będzie ten vlog, którego właśnie oglądacie, e, paczka już dawno dotarła do właścicielki, także ja pozdrawiam i mam nadzieję, że wszystko w porządku było z dostarczeniem tej paczki i że rzeczy się podobają. Wiem, że, wszystkie, że cała ta koperta pachnie tym zapachem e, moim <laughs> ulubionym, także mam nadzieję, że, mm, że, że, że się podoba. Dobra, ja uciekam dalej, e, jedziemy teraz do miasta i po drodze jeszcze chcę właśnie zahaczyć o stację benzynową, żeby kupić sobie kawkę, także w drogę.
Kawka jest. Także ja jadę dalej, jadę po mojego faceta. E, za chwilę będziemy wracać do domu mm, i wtedy jedziemy do Zakopanego. Halo, halo, cześć. Ja właśnie wróciłam do samochodu, byłam na małych zakupach tutaj u nas w galerii takiej miejscowej. W ogóle jestem taka głodna, że kupiłam sobie w Lidlu smoothie e, jabłko, banan i mango, także zaraz sobie wypiję, bo normalnie burczy mi w brzuchu. Chciałam Wam pokazać jedną fajną rzecz, którą kupiłam w Rossmannie. E, w ogóle nagrywam to drugi raz, bo przedtem nie wiem, co się stało, nie nagrało się. To, co chciałam powiedzieć. Kupiłam sobie taką fajną bransoletkę w Rossmannie. Jest idealna, taka jak chciałam, e, bo ma muszelki dookoła, czarny. No nie nagram, bo jak, <laughs> jak nie nagrywam, to dzwoni mój chłopak. Dobra, chciałam Wam pokazać tylko tą bransoletkę. Czarny szuneczek dookoła, złote koraliki i muszelki. E, jakość jest super, także bardzo się cieszę. Kosztowała dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w Rossmannie. E, co mnie właśnie bardzo cieszy, e, to ta jakość, bo nie chciałam kupować jakiegoś badziewia, tylko właśnie udało mi się znaleźć e, dobrej jakości bransoletkę. Kurde, no nie wyjadę stąd. Jezu, stoję na parkingu. Za mną auto podjechało do mnie mega blisko, przede mną tak samo, ja też nie zaparkowałam z dużym odstępem, no ale dobra, jakoś dam radę. E, muszę dać radę, nie mam wyjścia, okej. Muszę się napić tego smoothie, bo jestem mega głodna i jadę dalej, jadę po mojego chłopaka tam w inne miejsce e, i ruszamy do domu, musimy się szybko, szybko spakować i jedziemy do Zakopanego. Zobaczcie, tak prezentuje się ta bransoletka na nóżce. Myślałam, że będzie trochę za duża, ale jest tak idealnie dopasowana. Bardzo mi się podoba ten efekt. Teraz na lato wyglądają takie bransoletki genialnie. Hejka, hejka, my właśnie wyjechaliśmy, um, mój narzeczony jeszcze tankuje e, i jesteśmy w drodze do Zakopanego. Jest późno, jest godzina trzynasta trzydzieści. Uff, myślałam, że wyjedziemy dwie godziny wcześniej, no ale się nie udało, zeszło nam bardzo długo w mieście. No ale trudno, jak przyjedziemy późno i będzie nam mało Zakopanego przez te kilka dni, co będziemy, to po prostu zostaniemy jeden dzień dłużej, jeżeli będzie taka możliwość i będziemy mieli ochotę, także sobie odbijemy. No ale tak, właśnie wyruszyliśmy w trasę. No <laughs> i tak. Chciałam Wam polecić takie ciasteczka owsiane. Zobaczcie, one tak wyglądają. Ciasteczka owsiane naturalne z takiej firmy Ania. Ja kupiłam je w Rossmannie dzisiaj. Są przepyszne. Zaraz Wam pokażę, jak prosty mają skład. Są genialne, chrupiące, bez dodatku cukru. Myślę, że to jest super Przekąska, czy właśnie w podróży, czy tak o do filmu. Zobaczcie, składniki to tylko mąka owsiana, mąka pszenna, płatki owsiane, tłuszcz kokosowy, otręby owsiane, mleko w proszku i sól. Są przepyszne, bardzo dobre. I tak jak mówiłam, kupiłam je w Rossmannie. E, wiem, że były te zwykłe, takie naturalne i były jeszcze z dodatkiem czarnuszki, także może też się skuszę. E, zobaczcie, takie cieniutkie, fajne ciasteczka, takie wafelki troszkę, ale są przepyszne. Wow, Jesus, jaki giewont piękny. Wow, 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 o, Gubałówka. A ja to już... A to tu jest. Okej. Właśnie dotarliśmy na miejsce i jak widzicie po tytule, e, nasze krótkie wakacje spędzimy w rezydencji Gubałówka na samym szczycie Gubałówki. E, mamy przepiękny widok z balkonu, zaraz Wam wszystko pokażę. E, rezydencja Gubałówka jest to hotel, mm, który ja kojarzę e, od youtuberki Andziaks. E, jest to hotel jej rodziców. E, no i jakoś tak e, szperałam, robiłam mały research, gdzie by tutaj pojechać i trafiłam właśnie na ten hotel. E, spodobała nam się oferta, lokalizacja, e, ceny też nam się spodobały, także spoko. E, I zrobię Wam mały room tour. Mm, Wynajęliśmy pokój Comfort, czyli jest to ten taki większy niż Classic, ale tamte nie były dostępne. Dobra, odwrócę Wam kamerę i pokażę Wam, jak to tutaj wszystko wygląda. Pokażę Wam też ten fajny widok z balkonu. Mamy przepiękną taką sz-, przeszkloną szafę i naprzeciwko, na wprost mamy taki mały aneks kuchenny, zlew. Mamy tutaj czajnik, kawkę, herbatkę, szafeczki i tak dalej. No i tutaj mamy nasz pokój. Tutaj są już nasze walizki. Po tej stronie mamy telewizor, taką małą sofkę, jakieś biureczko, lampkę. Tutaj mamy przepiękne łóżko, taką część sypialnianą, śliczny zagłówek i ta ściana taka e, bardzo ludowa, tutaj zakopiańska, przepiękna. E, Pokój jest bardzo, jest utrzymany w takim super stylu klasycznym, ale, ale trochę nowoczesności. Zobaczcie, tak mi się mega podobają te stoliki nocne. No i tutaj mamy łóżeczko w centralnej części.
Stolik, krzesełko. Pokażę Wam jeszcze łazienkę i wtedy pokażę Wam balkon. Zaświecimy światło. I łazienka jest taka szaro-beżowa. Mamy tutaj taki szeroki prysznic, e, kibelek i umywalkę. Umywalka jest taka przepiękna, e, zrobiona w kamieniu. E, duże lustro. Mm, no i wiecie, i to na, było, byłoby na tyle, ale zobaczcie, jest naprawdę prześlicznie. Ta ściana mi się super podoba. I mamy tutaj jeszcze bardzo, zamkniemy, mamy tutaj jeszcze bardzo duże okno. Także taki widok z rana będzie e, cudowny. A mamy widok na las. Naprzeciwko, jakbyśmy mieli e, pokój z drugiej strony budynku, to było, byłoby widać Giewont góry. E, a i tak tam, w tamtą stronę jest Gubałówka. E, mówię tak zza szyby, bo nie chcę, żeby tam ktoś słyszał. E, tutaj mamy jeszcze widok na jeden budynek całej rezydencji, a tutaj mamy przepiękny widok na las. Zobaczcie, jest tutaj prześlicznie. Ja to marzę, żeby kiedyś mieszkać w takim miejscu, żeby właśnie był widoczny las. Pokażę Wam. Tutaj mamy jeszcze widok na budynek rezydencji. Tam jest Gubałówka. Słychać stamtąd jakieś dźwięki, widać dużo turystów. A tutaj mamy widok na las. Ja już sobie tutaj wyobrażam siebie jutro rano z kawką w ręku. Zobaczcie, jest przepięknie. Także no super. Fajnie, cieszę się i z widoku, i spokoju. Myślę, że będziemy zadowoleni z tego wyjazdu. E, zaraz idziemy chyba coś zjeść, bo w sumie nie jedliśmy nic od południa. Przekąsiliśmy coś tam zaraz przed wyjazdem. E, no i będziemy iść chyba na kolację. Pójdziemy tak wcześniej. E, wcześniej jak wcześniej, chyba jest już na pewno jest po siedemnastej, coś koło osiemnastej już jest. Także pójdziemy sobie na taką jeszcze wcześniejszą kolację. A później myślę, że pójdziemy na Gubałówkę, pospacerujemy sobie, podziwiamy sobie jeszcze widoczki, zachód słońca, no. A jutro nie wiem, co będziemy robić. Mamy w planie iść na Morskie Oko, ale ja niestety mam trochę problem z kolanem. No ale dobra, zobaczymy, nie będę tutaj narzekać, marudzić. Jak na razie osobiście cieszę się, że, że tutaj dotarliśmy i że zaczynamy nasze takie krótkie wakacje. Należy nam się, a co? Dobra, chwilę później ja się ogarnęłam, e, zmieniłam sobie sukienkę na taką e, trochę w stylu hiszpańskim. Ona jest taka fajna, wiązana, bardzo taki ma fajny dekolt. E, idziemy zaraz na kolację, mm, a później, <clears throat> później pójdziemy chyba na spacer na Gubałówkę, obejrzeć sobie zachód słońca. Myślę, że to akurat się tak zgra w czasie. E, a potem idziemy mm, tutaj do wellness, e, pójdziemy sobie na basen. E, no zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Tak jak mówię, na razie idziemy na kolację. Ja jestem już mega, mega głodna, także nie mogę się doczekać tych wszystkich pyszności, które mam nadzieję tutaj zjeść.
Jezu, jest tak pięknie, cudownie i w ogóle w aparacie, w kamerze nie widać, jak wyraźne są te góry teraz, ale jest prześlicznie. Jezu, jest tutaj tak przepięknie, że ja to mogłabym tutaj stać i patrzeć na ten Giewont, na tę resztę gór, na Zakopane w dole, jest prześlicznie. E, teraz słońce już zaszło, także e, no, bardzo wyraźnie widać góry, nic się tam nie odbija. Przepięknie jest, jest śliczna pogoda. Okej, my byliśmy na Gubałówce się przejść po kolacji. Ja już jestem gotowa w stroju kąpielowym, w szlafroczku e, i zaraz idziemy na basen, e, może pójdziemy sobie do sauny, na, e, no wiecie, tak się odprężyć. E, mój chłopak się myje, także ja sobie czekam, włączyłam sobie telewizor. No i tak, na relaksie, bardzo jest przyjemnie na polu teraz. Może Wam pokażę, jak to wygląda wieczorową porą. Chociaż nic nie widać w kamerze, ale mamy przepiękny widok na las. I tam właśnie widać w, ta, w oddali światła jakichś tam miast. Także super.